Dzień dobry Państwu. O tym zachowaniu Sławomira Mentzena jest coraz głośniej. Podczas ostatnich głosowań w Sejmie partia Jarosława Kaczyńskiego zgłosiła poprawkę do ustawy o pomocy Ukraińcom, która proponowała kary za propagowanie banderyzmu. I choć cała Konfederacja zagłosowała za ustanowieniem takich przepisów, to Sławomir Mentzen jako jedyny się z tego wyłamał i zagłosował przeciwko. To dosyć zaskakująca postawa, biorąc pod uwagę cały szereg jego deklaracji i stosunku do obywateli Ukrainy. Czyżby się okazało, że jeden z liderów Konfederacji jedno mówi, a drugie robi? Posłuchajcie także komentarza posła Przemysława Czarnka do całej sprawy.
Wieczór cudów, a może nawet lepiej powiedzieć jednak szokujący wieczór. No bo co powiedzieć o Konfederacji, która od strony Mentzena głosuje za poprawką Jachiry ograniczającą osiemset plus dla Polaków. No ale co powiedzieć jeszcze bardziej o Mentzenie, który głosuje przeciwko naszej poprawce do ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy, poprawce, która, która żąda zakazu banderyzmu w Polsce. No i co powiedzieć o tym, że przeciwko tej naszej poprawce zakazującej banderyzmu w Polsce głosuje nawet Polskie Stronnictwo Ludowe. O co tu chodzi? Co się dzieje? I może właśnie dlatego sondaże pokazują, że ta prawdziwie konserwatywno-społeczna, ludowa partia to jest Prawo i Sprawiedliwość, partia solidaryzmu. I ona rośnie w sondażach. I może właśnie dlatego Konfederacja jednak w tych sondażach już spada, a P S L ma tylko jeden procent i trzydzieści pięć setnych.
Muszę Państwu powiedzieć, że to zachowanie Mentzena jest bardzo zaskakujące i z pewnością wprowadzi wielu wyborców w konsternację. Zgadzacie się Państwo ze mną? Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Proszę także o pozostawienie pod filmem reakcji, subskrypcję kanału i włączenie powiadomień. Do usłyszenia ponownie.